Koda wyszukuje grunty, a potem wybiera przyszłych mieszkańców z listy zarejestrowanych członków. Przyjęte kryteria to staż i indywidualne potrzeby. Wybrańcy zakładają następnie stowarzyszenie i przystępują do budowy wspomagani przez ekipę robotników. Po ukończeniu prac mogą sami zarządzać budynkiem. Koda zawiaduje dziś 9 domami w Genewie. Jednym z najsłynniejszych jest Voiret, w którego skład wchodzi 10 lokali. Architekt Stefan Fuchs, twórca projektu, mieszka w tym budynku wraz z rodziną. Jego zamiarem było stworzyć idealne miejsce do wspólnotowego życia.
On est parti sur l'intégration de zones d'échange et de rencontres.
Punktem wyjścia była połączona przestrzeń do spotkań i wymiany pomysłów.
L'intérêt, c'est pas de faire un bâtiment
Nie chcieliśmy tworzyć jednej wielkiej strefy wspólnej, tylko zrównoważyć domenę prywatną i publiczną.
comme une communauté, mais comme sur un équilibre entre la partie intime de chacun et la partie publique ou commune de tout le monde.
Zaczęliśmy od drogi, czyli strefy publicznej, za którą powstała część półpubliczna, półprywatna, a na końcu prywatna.
On est parti de la rue, c'est la partie publique, et on va intégrer des zones semi-publiques, semi-privées, jusqu'à la partie privée.
Dzięki temu w drodze do mieszkania można na przykład przystanąć i zamienić parę słów z sąsiadem.
Ce qui va permettre aux personnes de toujours passer par des zones communes, soit de s'arrêter et d'échanger un mot avec son voisin, soit de rentrer directement chez lui, dans sa partie intime.
Nadia mieszka we Voiret od początku z mężem i dwiema córkami. Jej zdaniem był to dobry wybór.
Avant d'arriver ici, on habitait en copropriété.
Przed przeprowadzką mieszkaliśmy w ładnym, dużym mieszkaniu, bardzo wygodnym.
On avait un appartement assez grand, très joli.
Ale po niespełna roku zdałam sobie sprawę, że nie jest to budynek, w jakim chciałabym żyć.
Et puis, au bout de, allez, même pas une année, quelques mois, je me suis rendu compte que c'était vraiment pas du tout le mode d'habitat que j'avais vraiment envie.
Sąsiedzi nie mieli ze sobą kontaktu, nie licząc dorocznych zebrań.
Donc c'était vraiment chacun chez soi, avec déjà peu de liens entre les gens, hormis les assemblées générales annuelles.
Zaczęliśmy się interesować innymi typami mieszkalnictwa.
Et du coup, on a commencé à s'intéresser à d'autres modes d'habitat.
Zależało nam na wspólnotowości, kontaktach z innymi ludźmi.
Ce qui nous parlait le plus, c'était l'aspect convivial et social, et le partage, le lien avec les autres. Donc c'était ça notre premier truc.